Okej, witajcie w kolejnym odcinku z Unturned. I jak widzicie, nie mam złego audio, bo ponieważ bardzo mi to nie, po-, nie odpowiadało i postanowiłem, że po prostu te odcinki będą teraz w formie komentatora. Będę komentato-, komentował aktualne wydarzenia i będę mówił wam, co się dzieje i najciekawsze elementy lub jakieś tam ciekawe rzeczy, które znalazłem, będę o nich opowiadał. Więc zacznijmy. Tutaj, jak widzicie, zaczynam sobie grzebać w jakimś barze fast foodowym. Po prostu typowe zbieranie jedzenia, bo jedzenie jest potrzebne. I tutaj dalej jedynie będzie przeszukiwanie piekarników, więc możemy przejść dalej. Tutaj zaczynam sobie zwiedzać przedmieścia, kilka domków. Tutaj, jak widzicie, wchodzę do jakiegoś spożywczaka czy jakiegoś innego mini sklepiku, gdzie można zrobić kawę, gdzie można sobie coś zjeść, ale nie było tam do mnie nic interesującego, więc teraz się zastanawiam, gdzie możemy zamieszkać, pojechać. I wymyśliłem, że jest to Tacoma, moje ulubione miasto, gdzie jest wszystko, jest gaz, jest mechanik, jest policja, można znaleźć broń, wszystko. Więc tam będziemy się potem próbowali dostać. No i właśnie zaczynam zmierzać w stronę Tacomy. Ale tutaj znajduję dużą grupę zombiaków, którą zbawiłem się bawiąc trochę poza odcinkiem, więc tutaj wyjmuję mojego słabego kolcika, choć na początek była to nawet niezła broń, i zaczynam trochę farmić tych sobie zombiaczków dla expa. Przeładowujemy pistolecik i ostatnie dwa strzały, pum, pum i, i no dajemy i niestety nie trafiłem, ale okej, już wykończyłem wszystkie zombiaki. Sprawdzam, czy są jakieś loty. No niestety dużo mi nie dropnęło z tych zombiaków. No i teraz będziemy zmierzać już do Tacomy. Okej, tutaj jak widzicie znalazłem sobie rajd. Tutaj były jakieś wyścigi, wyścigówki się ścigały. To czemu nie? Postanowiłem, że sobie wezmę jedną wyścigówkę. Nie ma co, będziemy szybko jeździć. No i niestety nie było miłych konsekwencji, bo to jest auto nie do jeżdżenia teren-, po terenie, tak jak ja to próbowałem uczynić, tylko właśnie do idealnie wygładzonej powierzchni betonu. I właśnie tutaj się rozwijałem i jednocze-, rozbijałem i jednocześnie próbowałem określić, gdzie jest Tacoma. I w końcu udało mi się wyjechać i znów walnąłem, ale tutaj spokojnie zaraz wykręcę i wjadę już na teren. Tutaj poobijałem trochę bok, ale tutaj się rozpędzam do prędkości stu kilometrów na godzinę, a tu W Unturned to jest naprawdę duża prędkość, skaczę i się przewracam. Tutaj zakręcam przy bazie wojskowej, gonią mnie zombiaki, ale się tym nie przejmuję. I zaczynam jechać do Tacomy. Ale tutaj niestety zrobiłem yy, dużą kraksę, wjechałem do samochodu i nie wiedziałem, dlaczego nie mogę jechać dalej ani wycofać. Zjechałem w prędkością stu kilometrów na godzinę w yy, no, kawałek bloku i tutaj próbuję cały czas popełniać samobójstwo, aż w końcu zrespawnię się dokładnie przy tym samochodzie. Było tutaj strasznie dużo roboty, musiałem własnoręcznie, bo nie mogłem podnieść moich itemków, bo leżały pod wrakami samochodu, musiałem własnoręcznie rozwalić ten samochód. Rękami nawalałem około dwóch, trzech minut. Uderzyłem sto sześćdziesiąt ileś razy, po prostu nawalając w metal, aż w końcu się rozpadło na kilka metalowych kawałków i zdobyłem naszą broń i nasz ekwipunek i nasze wszystko. I tutaj będę właśnie zmierzał, będę sobie zmierzał już do naszej Tacomy, do mojego ulubionego miasteczka. I nie wiem, czy dokładnie będę biegł, czy będę szedł, ale to się zaraz okaże. No dobra, myślę, że po prostu zrobimy cięcie, jak będę już w Tacomie. Okej, pominąłem drogę do Tacomy, wszystko pięknie wyciąłem i tutaj sobie wszedłem na wieżę telegraficzną, nie wiem jak to nazwać, zrobiłem trik niemożliwy w prawdziwym życiu albo bardzo trudny do wykonania. I jest dzień, bo musiałem całą noc przesiedzieć, prawie z dwadzieścia minut musiałem przesiedzieć sobie na tej wieży, żeby noc się skończyła. Tutaj próbowałem upolować świnkę, ale świnka mi chyba uciekła, ale nie wiem. No i dobra, tutaj też będziecie mieli za sekundkę cięcie, jak już będę w środku miasta. No dobra, tutaj jeszcze końcowa scena próby upolowania świnki i punk. I świnka jest nasza. No dobra, ciach. Okej, tutaj jak widzicie jestem w straży pożarnej, przeszukuję, czy jest tu coś ciekawszego niż flary. Znalazłem siekierę do wyłamywania drzwi Fire Axe, ale chyba nie był mi potrzebny, bo wziąłem sobie tylko czapkę strażaka i poszedłem dalej zwiedzać, co mogę jeszcze ciekawego znaleźć. Potem postanowiłem, że pójdę sobie na komendę policji i zdobyłem kamizelkę kuloodporną, do które, która zwiększ-, zmniejsza mi obrażenia, które są do mnie zadawane i daje też dodatkowe miejsce. I tutaj trochę postanowiłem poprzeszukiwać, zabiłem jakieś zombiaki, które siedziały w więzieniu, jak tutaj możecie zauważyć.
I też wziąłem tam chyba dwie pary spodni policjanta i postanowiłem, że przerobię je sobie na kolejne bandaże albo jakieś inne kawałki do zawijania ran, bo to zawsze jest przydatne w późniejszej grze. No dobra, zobaczymy, co dalej jeszcze porobię. Następnie z-, ma-, używałem mojego Eagle Fire'a, znalezionego przed chwilą, mojej ulubionej broni i postanowiłem, że pójdę sobie jakichś fast foodów czy innego jedzenia poszukać, bo jakże tutaj pisało, że są fast foody, ale jeszcze nie ma takich, takiego jedzenia w Unturned, więc znaleźliśmy zwykłe jedzenie, wodę, ziemniaki, inne takie ciekawe rzeczy. No dobrze, przejdźmy do przeszukiwania dalej. A tutaj, zac-, a tutaj zaczynam zmierzać do mojego przyszłego domu, w którym będę mieszkać. I przeszukuję, znajduję jakieś pierwsze pożywienie, zawsze przydatne, wszystko się przydaje. Tutaj zbieram jakieś rzeczy, zdejmuję czapkę, zmieniam sobie na top hata, na taką czapeczkę burmistrza i dalej sobie przeszukuję. I znajduję kolejną broń, kolejny Eagle Fire, kolejna moja ulubiona broń. I mamy ich dość duży zapas. I podpowiem, że będę miał ochotę zdobyć pewien skin do Eagle Fire'a, ale to taki malutki spoiler. No dobra, tutaj sobie dodaję expa i chyba już dalej się nic ciekawego nie wydarzy. Tutaj jeszcze sobie do domu napędziłem pełno zombiaków, jak możecie zobaczyć, pełne, pełny wylew krwi i zużyłem całą amunicję z Eagle Fire'a, ale z zombiaka i jak widzieliście w szafce był kolejny Eagle Fire, więc tutaj znowu sobie strzelam z mojego karabinu snajperskiego, bardzo ładnie, główka za główką, co tu powiedzieć. Ale to już jest koniec tego odcinka. Możecie napisać, czy się podoba wam taka forma yy, dogrywania dźwięku, bo szczerze dla mnie jest to lepiej niż jak jest takie beznadziejne audio, gdzie wszystko szumi i w ogóle nic nie ma sensu. Więc dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach z Unturned.